Rafale, przede wszystkim gratulacje z okazji otrzymania Superwektora. Powiedz, czy spodziewałeś się otrzymania tak wyjątkowego wyróżnienia biznesowego?
Nie, nie spodziewałem się, biorąc pod uwagę, że superwektory najczęściej trafiały w ręce polityków, a ja politykiem nie jestem. Tym bardziej zaskoczenie, że człowiek biznesu, dlatego też myślę, że dedykacja moja dla wszystkich ludzi biznesu jest adekwatna do tej nagrody.
Czy odczuwasz już ciężar danej nagrody, właśnie danego wyróżnienia, jako właśnie przykład dla wszystkich najlepszych pracodawców, bo w końcu to jest Super Wiktor, Super Wektor.
Superwektor, tak. Myślę, że ciężar każdego przedsiębiorcy, również tego, który nie jest wyróżniany, jest bardzo podobny. Każdy z nas zatrudnia, daje pracę rodzinom, tysiącom ludzi. Ja zatrudniam obecnie 18 tysięcy pracowników, dlatego dedykuję zwłaszcza im tą nagrodę, jak również zachęcam wszystkich kolegów i koleżanki prowadzące biznes do tego, by marzyli, by podnosili swoje poprzeczki każdego dnia, bo prędzej czy później ta ciężka praca będzie doceniona też w takiej formie.
Właśnie dzisiaj na scenie przed chwileczką powiedziałem, że aby zdobyć sukces, to jest osiąganie od porażki do porażki. Może by się tutaj naszym widzom byś przypomniał, jak to faktycznie jest i dokładnie zacytował ten swój tekst.
Sukces to tak naprawdę przemieszczanie się od jednej porażki do drugiej porażki, ale bez utraty entuzjazmu. Jeżeli nie tracimy entuzjazmu, to te porażki, nawet jeżeli ich jest wiele liczebnościowo, to ciężar sukcesu nawet te porażki potrafi przygnieść, ale nie można tracić entuzjazmu i to jest najważniejsze.
Czy już masz upatrzone miejsce, gdzie postawisz daną statuetkę? U siebie, nie wiem, w biurze, w domu?
Nie, nie myślałem, ale prawie na pewno w biurze, tak żeby każdy pracownik mógł ją zobaczyć, bo to jest nagroda dla całej naszej firmy, nie dla mnie jako Rafała Brzoski.